O kurwa, o Jezus, ziomek.
Tu kurwa na niego, nie?
Y...
I kurwa.
<laughs> W każdym razie dasz radę zaśpiewać jeszcze jakąś piosenkę?
Oczywiście, a to mordeczki z tym, tam mordeczki mówię, że propsują moją melodię?
Chcą usłyszeć jeszcze od ciebie coś innego, o.
To kurwa, raz, dwa, trzy, jasne, że tak.
<laughs> Człowiek moc. Także jak sobie coś wybierzesz, to powiedz. Albo może daj widzom, nie wiem, wybierz sobie dwie, trzy piosenki i daj coś do wyboru, chyba że chcesz coś, nie wiem.
Ja dam im trzy do wyboru. Czat ready? Jesteście ready? Dobra, pierwsza jest tak, nie? Ciuralla, druga jest ciuralla, a trzecia jest ciuralla.
O kurwa.
Witam zajebalem Bobolcowi dziewczynę
Chyba wiem, co wybiorą.
Nie, mi się zdaje, że się pomylił.
jebana Milenę kurwę pierdolona. Wjeżdżaj i robimy bifa jak Ryszard Peja i Zurom kurwo.
Także poczekajmy na, co, na to, co odpowie czat, a tymczasem wyślij mi link, kappa. Wyślij mi link i jedziemy. Myślę, że ta piosenka się wkupi w łaski czatu. Czat wybrał Ciuralle, no a mieli taki wybór. A jednak Ciurallo.
Tak, no nie wiem, chciałem zostawić wybór, nie? <clears throat> Dobra, linkować?
Mm. Tak, napisałem tutaj. <clears throat> Dobra, zaraz to przyniosę.
Spoko. Mordo.
Dobra, wysyłam ci link tutaj. <clears throat> Poprzednie piosenki jakieś krótsze takie śpiewałeś, to już ma dwa i pół, dwie i pół minuty, także no coś dłuższego.
No, no tak, no to już jest chyba wyjścia szkoły jazdy, kurwa, nie?
To jest znany twitchowy hit. Dobra, okej, jak będziesz ready, klikam play. Jak tam?
Rysuję się trochę. A kurwa, żartowałem!
<laughs> Ja pierdolę.
Nie ma, kurwa, raz, dwa, trzy, nie? Dobra, powiem ci tak.
Mm.
Zrobię to, kurwa!
Okej, wierzę, wierzę w ciebie cały czas.
Starej Dzięki, Zbyszek, ty to jesteś, kurwa, kolega.
Ach, no widzisz.
Nie te kurwy, to się sprzedały na psach, kurwa, wczoraj.
A kto się sprzedał? Może coś powiesz więcej?
A kurwa, jakieś lamusy pierdolone, kurwa, ni. Mówię, dawaj, kurwa, skakuj z telefoniku, kurwa, i portfela, kurwa, lamusie, ni. A typek, kurwa, że dzwoni na psy. Czyż jaki, kurwa, konfident pierdolony?
Um, a myślisz, że to było w porządku? Ale myślę, że to jest troll, ale tak hipotetycznie pytam.
Ale kurwa, typek się spruł na psa, czy ty to czaisz, mordo?
A jak jesteś, a jak jesteś większy od niego, to w jaki sposób ma zareagować?
Nie wiem. Powiedzieć, przepraszam, a ja wtedy, a, to spoko.
No widzisz, on też, on też nie wie.
Albo na przykład powiedzieć, ale no offense, to ja mu wtedy powiem spoko, bo no offense.
Ale oddasz mu telefonik?
No oczywiście, kurwa, raz, dwa, trzy.
<laughs> Kurwa, ale to jest jakiś troll, tak?
Mm. Jak kurwa troll, kurwa?
No, tak jakoś...
Złamał się, kurwa? Jak kurwa się... Jakiś kurwa nasał?
O, aż tak? Chyba wyniki ankiety zostaną trochę zmanipulowane.
Jakiś kurwa nasał? O ty kurwa, nie kurwa, sprułeś się kurwa.
O Boże.
Nie, nie, Gucio, ty jesteś prawilna morda, ty się nie byś nigdy nie srał na psach, nie?
Um, chyba że podszedłby do mnie trzy razy większy ziomek.
Telefon.
Uwaga.
Kurwa, raz, dwa, trzy. Dobra, czy jesteśmy gotowi?
Dobra, gotowy? Okej, także klikam play. Ready?
No, powiedzmy. Nie no, jestem ready.
Okej, klikam. Poszło?
Tak.
Dobra, jedziesz.
Poszło.
O kurwa. To chyba będzie dobre. No.
Ciurala, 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 ciurala. Ciurala, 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 ciurala. Dwa tygodnie już z nią chodzę, nawet nie dała pomacać. Myślę sobie, dzisiaj twoja ostatnia szansa, nie chcę więcej czasu tracić, mogę nawet ci zapłacić. Ene duerike, fakę, weź tego śmierdziela w łapę! Ciurala, ciurala, weź mojego ciurala, dziewczyno za pół stówy, to ja chcę bez gumy. Ciurala, ciurala, weź mojego ciurala, mówię do typiary, weź świnio, nie rób siary. Ciurala, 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 ciurala. Ciurala, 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 ciurala. Czy coś ze mną jest nie tak? Czy ty jesteś pojebana? Zobacz, kochana, klęczę na kolanach, teraz wszystko w twoich rękach. Jak można, to też w ustach. Kazimierzu wielki pomóż! Banknot kładę tutaj! Ciurala, ciurala, weź mojego ciurala. Dziewczyno za pół stówy, to ja chcę bez gumy.
<laughs> Kurwa.
Ciurala, ciurala, weź mojego ciurala. Mówię do typiary, weź świnio, nie rób siary. Ciurala, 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 ciurala. Ciurala, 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 ciurala. A mówiła, że mnie kocha, nie to nie, łachy bez, wyluzuj eks. Gała to nie seks, na rozstanie tylko nara. Sama tego chciała, jak wyciągnąłem fujarę, nawet na nią nie spojrzała. Ciurala, ciurala, weź mojego ciurala. Dziewczyno za pół stówy, to ja chcę bez gum. Ciurala, ciurala, weź mojego ciurala. Mówię do typiary, weź świnio, nie rób siary. Ciurala, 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 ciurala. Ciurala, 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 ciurala.
Średnie.
Średnie. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało.
O kurczę, porwałeś, porwałeś czat ze sobą. Cały czas spamuję bobolec i kappy. Z rękami uniesionymi do góry.
Kurwa, raz, dwa, trzy, kurwa. Mordy prawilne, kurwa. Widać, że na rejonie wiedzą, kto jest, kurwa, ziom, nie?
Kupiłeś osobowością Twitch chat, wow.
Raz, dwa, trzy.
<laughs> Nie, niewielu się to udaje. Okej, w każdym razie to Bobolec, muszę cię zabrać głos nie chwilę na chwilę jeszcze.
Ej, czekaj, czekaj, jeszcze, jeszcze mogę coś powiedzieć.
Tfu, nie no, dobra, dawaj.
No tak, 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 tak.
Mów.
Ja chciałbym, jeszcze raz mogę pozdrowić, czy, czy nie?
No, możesz jak chcesz.
Dobra, dzięki, mordo. Chciałem powiedzieć tak, cały Team Six Wesoły, Bubry po sztoku. To jest najprawilniejsza drużyna w internecie. Tam na przykład Ludiego i Skydra też chciałem jeszcze pozdrowić. Leo from Korea, dobra morda, szanuję.
A z Leo się akurat kłócę trochę, ale to tam takie spiny hotsowe, bo grałem kiedyś.
Jeszcze...
No, nieważne. <laughs> Ale że to twój ziomek.
Dobra, kurwa, ty, Gucio, kurwa, wyjaśnij frajera, czy kurwa nie, ni?
O, czyżbyś był teraz po mojej stronie?
Oczywiście, kurwa, Ramusie.
<laughs>
Nie, no, kurwa, morda, jesteś, kurwa, nie, kurwa, no, dobra morda jesteś.
O Boże, okej, w porządku, Bobolec.
Dobra, i chciałem jeszcze pozdrowić takich ziomeczków z Rala, Jacka, która ma ksywę roboczą, kurwa, blizna. Nie pytaj, kurwa, dlaczego lamusie, kurwa. Czy wiesz, że nie lepiej, nie lepiej śpisz, kurwa, nie? Raz, dwa, trzy. I chciałem jeszcze oczywiście tutaj pozdrowić wy wcześniejszych wykonawców, bardzo mi się podobało. Szczególnie piosenka Eda Sheerana, szanuję.
A która? Bo dwie osoby wykonywały.
A nie wiem.
Męski głos czy żeński?
<laughs> Nie no, żartuję, mordo. Jednak jestem tutaj możeczkę troszkę tak zajeździ, oczywiście no homo, nie? Bo bez pedalstwa, kurwa, nie? <laughs> Ale ten kolega lepiej zaśpiewał. Akurat moja opinia.
Nie szanujesz homoseksualistów, a co jeżeli ogląda z kilku?
Ale ja bardzo szanuję, lubię homoseksualistów.
Co wtedy?
Ja bardzo ich lubię.
Czyli jednak trochę homo jednak to mówisz?
Oczywiście no homo, my friend.
A, to już nie wiem, w sumie się pogubiłem.
Tak raz, dwa, trzy.
<laughs> Okej, dobra.
Dobra, dziękuję wszystkim za uwagę.
Dobra, okej, to jest teraz te sześć osób. Mam Strawpola otworzonego, sekundę, gdzie on był. Um, bla, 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 bla.